Siemano, z tej strony Gucio. Pierwszy raz tak naprawdę dawno nagrywam to na telefonie. I zdobyłem trochę nowych postaci. Mamy dwa mityczne, bo dropnąłem je. Mamy jedną legendarną i pełno epickich. Więc dzisiaj sobie przetestujemy te postacie. Dobra, mamy mityczną, mamy legendarną i mamy tą. I weźmiemy sobie jeszcze Leprechauna kameramana, żeby dało się w ogóle jakoś to przejść. Nie mam jedynie dwóch postaci tutaj, czyli tego legendarnego Dual Blade'a i mitycznego Titana Bunny Cameramana. I nie mam jeszcze Goldiego, ale podobno Goldie jest bardzo słaby, <clears throat> ale nie wiem, ile w tym jest prawdy. Jeszcze teraz na odcinku sobie pójdziemy, otworzymy tutaj skrzyneczkę, może nam wypadnie jakiś nowy mityk, czyli dzisiaj miałbym już wydropione trzy mityczne postacie, bo dzisiaj wydropiłem te dwóch kameramenów. Więc nie chcemy tych postaci. Chcemy tylko legendarne postacie. Dobra, pierwszy. Nic ciekawego. Drugi. Nic ciekawego. Czyli jak zawsze. O, Patryk tutaj do mnie napisał. Dobra, zaraz do niego odpiszę po filmie. No nie kliknąłem. Może do czasu filmu włączę sobie po prostu powiadomienia, żeby mi się tu nie wyświetlały. A i włączyłem sobie Egg Boosta. A więc lecimy je przetestować. Przetestujemy sobie je na Egg Island. To widzimy się już, jak postawię wszystkie te postacie. No i już z powrotem mamy tutaj naszego Egg Launcher Cameramana na maksie, Large Bunny Mana na maksie i Easter Speakermana na maksie. Ogólnie postacie biją dużo. Więc gram <clears throat> i ogólnie gram medium, bo nie dało się zrobić tego na Egg Island, więc no niestety gramy tutaj. Mogę nawet walnąć sobie autoskipa, bo to będzie raczej łatwe.
Dobra, widzowie, teraz było malutkie cięcie. Musiałem je niestety zrobić.
Miesiąc to jest okres, w którym najbardziej leci film. Na subskrybowanie po tym miesiącu, czyli po 30 dniach, na moim Instagramie pokażę wam łączną kwotę, którą wpłaciłem. Myślę, że to jest spoko opcja, uczciwa opcja.
Okej. Dobra. Stawiłem tutaj jeszcze jednego Egg Launchera, bo on jest najmocniejszy z nich wszystkich i dlatego sobie postawimy ich więcej. Dobra, kolejny na maksie i teraz drugiego postawimy sobie tutaj, żeby on sobie tutaj owijał ich wszystkich. Górnie ten mityk nie jest nie najgorszy. Jest na pewno lepszy z Katana Speaker Woman takiej i takiego Shotgun Cameramana. To wam widzowie mogę powiedzieć. Zasięg ma nawet duży. Więc jest spoko. Na razie będę go używał, bo chcę się nacieszyć tym, że mam ich dwóch.
Idzie na dwór. Drugie od słońca świecie razem idealny chaty. Tylko końcówki trzeba zdjąć.
Dobra. Przeniesiemy sobie ich tutaj,
I na dwór. Dobra, pa.
bo tam nic oni nie robili.
Jeszcze dwa ostatnie wave'y. Ogólnie nowe postacie oceniam na tą chwilę takie mityk, legenda i epic na 8 na 10, bo postacie są przeepickie. Bardzo fajne są. Dobra, walniemy sobie jeszcze tu Leprikona. Między wszystkimi. Czemu by nie? Ło, w ogóle widzowie, patrzcie, jakie kozackie miejsce na Leprikona w ogóle. No i tutaj to łatwy, łatwy win. Więc postacie mega fajne, mega dobre i tak w ogóle są spoko i naprawdę dobre. I postacie w evencie świątecznym szczerze lepsze. Jak chodzi o epiki, epic nie, legenda lepsza. Jako mityk lepsza, ten co mamy teraz. Godly to teraz leciutko lepsze niż w świątecznym. Więc widzimy się w następnych odcinkach. Nara.